6 sierpnia 2013 rok, praktycznie środek wakacji, słońce, ranek, a koszykarze Energi Czarnych Słupsk rozpoczynają już przygotowania do sezonu 2013-2014. Za chwilę znajdziemy się w słupskim szpitalu, gdzie koszykarze, polski skład Energi Czarnych przejdzie testy medyczne. Zapraszamy do środka, zapraszamy. Mam nadzieję, uda nam się porozmawiać z nowymi zawodnikami słupskiego składu.
Nie ma alibi, myślę, że każdy wie, po co tu przyszedł. Czarni zawsze walczą o najwyższe cele. Myślę, że aspiracje też każdego zawodnika są wysokie i trzeba sobie zawsze stawiać poprzeczkę wysoko. Ja zawsze sobie stawiam, więc celem dla mnie jest mistrzostwo.
Teraz jest odpowiedni moment dla mnie, bo skończyłem, powiedzmy, tą szkołę mistrzostwa sportowego, która tak naprawdę dużo mi dała. Podniosłem swoje umiejętności i wydaje mi się, że teraz właśnie powinien wchodzić w tą seniorską koszykówkę i zacząć od ekstraklasy.
Andrzej Urlep układał ten zespół. Mam nadzieję, że wie, co robi. No, to jest trener z ogromną renomą. No, to jest w Polsce w ogóle postać kompletnie nieanonimowa, także no mam nadzieję, że treningi z nim sprawią, że każdy z nas, tu jest młody skład w tym roku w Słupsku, po roku powie, że jest naprawdę dużo lepszym graczem.
Ja się bardzo cieszę, że jestem częścią tego zespołu. To na pewno młody, młody zespół, który będzie bardzo ciekawy. Na pewno <laughs> trener Andrzej Urlep bardzo dobrze nas przygotuje. Będziemy na pewno rzucać się na każdą piłkę i będziemy grać bardzo agresywnie.